Witajcie! Dzisiaj w naszej szkole odbył się turniej szachowy online. Jego organizatorem jest Ludowy Uczniowski Katolicki Klub Sportowy LUKKS w Kielcach. Turniej jest pod patronatem Marszałka Województwa Świętokrzyskiego, kuratora oświaty w Kielcach i wojewody świętokrzyskiego. Do turnieju w naszej szkole zgłosił aż 11 uczestników. Gra rozgrywała się w tempie 10 minut na partię dla jednego zawodnika i system kojarzeń szwajcarskich został oparty na dystansie 9 rund. Wyniki zostaną ujawnione 29 maja do godziny 20.
Jesteś przygotowany?
No, myślę, że tak.
Jak najlepiej zagrać.
Przygotowane jakieś chwyty specjalne czy coś?
Nie.
Co sądzisz o wirtualnej formie gry?
Moim zdaniem jest dużo gorsza i nie odzwierciedla to gry w rzeczywistości i moim zdaniem zdecydowanie bardziej kształtuje gra na szachownicy realnej niż komputerowej.
No, sądzę, że jest to dobra opcja, tylko trzeba zwracać uwagę na anty-cheating, bo oszukiwanie jest o wiele łatwiejsze w internecie.